Właśnie się zakończyły obchody Dnia Niepodległości tutaj w Drohobyczu w Stowarzyszeniu Odrodzenie. My tutaj w Lwowie, na ziemi lwowskiej, ziemi drohobyckiej mamy rozciągnięte zawsze świętowanie Dnia Niepodległości. Jakby pan konsul porównał to, co pan zobaczył tutaj, z tym, z czym pan miał do czynienia w Polsce? Jaka jest różnica pomiędzy świętowaniem tego dnia?
Jestem pod wrażeniem tego, co zobaczyłem. Jestem pod wrażeniem działań pani Marii, która jest autorką tego spotkania, które dzisiaj widziałem. Zachwyca patriotyzm dzieci, zachwyca ich zaangażowanie w to. Wydaje mi się, że niestety w Polsce obecnej takich scen trudno już zobaczyć. Widać, że te dzieci naprawdę robią to od serca. Podziwiam chór, podziwiam wykonanie pięknych pieśni patriotycznych, podziwiam zaangażowanie rodziców, przecież to dzięki nim te dzieci tutaj są. Także naprawdę bardzo dziękuję w imieniu konsulatu, w imieniu Polski za te obchody, tak wzruszające, tak piękne.